Moi drodzy, dziś wykonamy uroczego jeżyka, jeżyka podkładkę pod kubek herbaty albo kawy. Nasz jeżyk będzie miał brzuszek zbudowany ze słupków, kolce z oczek łańcuszka i oczek ścisłych. Będzie miał również nosek wyszywany i oczko. Do wykonania jeżyka użyłam sznurka Yarn Art Macrame Cotton i szydełka 4 mm. Natomiast oczko i nosek wyszyłam końcówkami włóczki Yarn Art Jeans. Pracę zaczynamy od wykonania magicznego kółeczka, u mnie podwójnie nawijane od razu z oczkiem łańcuszka. Następnie wykonujemy jeszcze jedno oczko łańcuszka. Mamy dwa oczka łańcuszka, które nam stanowią pierwszy słupek. Dalej wykonujemy słupek zwykły i kolejne również będą to słupki zwykłe. W pierwszym okrążeniu wszystkich słupków łącznie z dwoma oczkami łańcuszka potrzebujemy mieć 14. Magiczne kółeczko zaciskamy. Okrążenie pierwsze zamykamy oczkiem ścisłym, wbijając się w pierwszy zwykły słupek i wykonując to oczko ścisłe. Ten sposób daje nam bardziej estetyczne wykończenie pierwszego okrążenia. Przechodzimy do okrążenia drugiego. Zatem ponownie wykonujemy dwa oczka łańcuszka, które nam stanowią pierwszy słupek, tak jak poprzednio w pierwszym okrążeniu. Następnie w kolejnym oczku wykonujemy dwa zwykłe słupki i w kolejnych również po dwa zwykłe słupki. W drugim okrążeniu podwajamy liczbę słupków z 14 do 28.
Pracujemy i spotykamy się na końcu okrążenia drugiego. Ponieważ drugie okrążenie zaczynaliśmy od dwóch oczek łańcuszka, które nam stanowiły pierwszy słupek, zatem douzupełniamy, wykonujemy jeszcze jeden słupek i dopiero teraz zamykamy oczkiem ścisłym i również wbijamy się, tak jak poprzednio, w poprzednim okrążeniu, w pierwszy słupek zwykły. W trakcie pracy możemy sobie modelować tą naszą podkładkę, rozciągając ją. I oczywiście pamiętajmy też o przeliczeniu oczek, czy rzeczywiście mamy te 28 słupków. Drugie okrążenie mamy gotowe. Przechodzimy do wykonania kolców naszego jeżyka. W tym celu wykonujemy na pierwszy kolec 3 oczka łańcuszka i w tym samym oczku jeszcze oczko ścisłe zamykające te 3 oczka. Następnie przechodzimy oczkiem ścisłym do kolejnego oczka, do kolejnego słupka i w tym kolejnym słupku również wykonujemy 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe zamykające na drugi kolec. Zestaw 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe i oczko ścisłe na przejście powtarzamy aż do uzyskania 12 kolców. Przechodzimy do wykonania główki naszego jeżyka. Zatem w kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia wykonujemy oczko ścisłe.
W następnym słupku wykonujemy półsłupek i jedno oczko łańcuszka. W kolejnym słupku dwa słupki niedokończone. I jeszcze w kolejnym słupku kolejny słupek niedokończony. Razem mamy raz, dwa, trzy, cztery niteczki na szydełku i dopiero teraz wszystko kończymy, przeciągamy tą nić wiodącą do kłębka przez te wszystkie cztery niteczki i wykonujemy jeszcze jedno oczko łańcuszka. Odcinamy niteczkę i końcóweczki wszystkie dobrze zabezpieczamy i ukrywamy w naszej robótce. Przechodzimy do wykonania pyszczka. W tym celu bierzemy czarną włóczkę, jakieś końcóweczki i ten pyszczek będziemy wyszywali. Proszę, popatrzcie, jak ja wykonuję ten pyszczek. Końcóweczki możemy sobie zabezpieczyć supełkiem i oczywiście, jak zawsze, dobrze je ukrywamy w naszej robótce.
Nasz pyszczek gotowy. Przechodzimy do wykonania oczka naszego jeżyka. Moje oczko będzie się składało z 6 kawałków włóczek. Chodzi o to generalnie, żeby ta włóczka była jak najgrubsza, ponieważ wykonujemy supełek. Im będzie bardziej grubsza, tych supełków będzie mniej, a tak naprawdę będzie tylko jeden, który będzie nam już stanowił wtedy oczko. Przy pomocy oczywiście igły, tym razem troszeczkę większej, ponieważ ta włóczka tutaj jest złożona wielokrotnie. Przy pomocy właśnie tej igły przymocowujemy to oczko do naszego jeżyka podkładki. Ponownie zabezpieczamy supełkiem. Możemy tych supełków tam już na tej lewej stronie potworzyć troszeczkę więcej, po to by to oczko było dobrze właśnie zamocowane. Końcóweczki tradycyjnie ukrywamy i nadmiar odcinamy.
Nasz jeżyk podkładka gotowy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne tutoriale.